Widziałeś nową piosenkę Bazy? Nie, nie widziałem. Miłość w górach, góralska nutka? Ej, to lepsze niż jakieś disco polo chyba. Wjeżdżam. Ej, dobra, to będzie miał klimacik. Opa! Jedziemy! Ja!
Hej, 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 miłość w górach trwa.
To jest góralskie techno! Ale bym zjadł k***a oscypka.
Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc. Łogiń nam rozpala mrok.
Ej, ale dobra, szczerze, to brzmi już lepiej niż te disco polo, k***a, od bazy, nie? Od fazy, przepraszam. Ja sądzę, że już takie coś jest przyjemniejsze, chociaż i wiesz. Tutaj to wiadomo, że to kurczę... Wiecie, o co mi chodzi.
Mrok.
Kiedy wpadną tu góralki, zaczynają się hulanki. Śpiewam tak ładnie, śpiewam tak głośno, byle daleko do szczytów się to niosło.
Ej, ona jakoś dobrze brzmi. Ona w ogóle chyba się zrobiła mniej irytująca niż twoje pięć minut, tak mi się wydaje, co? Ona chyba się zrobiła spoko. Ona umie śpiewać, okej. Bo serio tutaj fajnie brzmi, tak przyjemnie.
Ładnie, śpiewam tak głośno, byle daleko do szczytów się to niosło.
Kręcisz mnie, moja góralko, zarzuć dla mnie swoją halką. Być Janickiem twoim chcę, całe noce, całe dnie. Hej, hej, hej,
Ja! To jest zajebiste.
nie. Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą syćką noc. Łogiń nam rozpala mrok. Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Niechaj nas kołysze wiater od Krakowa aż do Tater.
Aż mi się przypomniało, jak Michał i Zuzu opowiadali, że pojechali do Zakopanego na Sylwester i to właśnie miał być taki góralski klimat i w ogóle i oni myśleli, że będzie taka muza leciała, wiecie, góralska, a tam kurwa disco polo nakurwała, jakieś wsioki przyjechali, kurwa, nie umieli się zachować, nie? I chuj. A chcieli właśnie spędzić w takim stylu, kurczę, Sylwestra, nie?
Wiater od Krakowa aż do Tater.
Ej, no to ma stylówę taką nawet, bo kur... no kurde, co, no co tu kurczę dużo mówić, Wi wiecie, znowu widać, że to jest, że oni jakoś tam nie muszą robić muzyki i tak dalej, a to nawet fajnie wyszło, nie? Póki co. Aż by się oscypka zjadło, for real.
Chciałam tylko tu podziwiać Tatry zimą. Nie wiedziałam, że rozgrzeje mnie ta miłość.
Tobą wejdę na sam szczyt, przemierzymy świat. Kiedy jesteś obok, nie przeszkodzi silny wiatr.
Jestem Karol Młody Baca.
Dobra, już chyba wiem, dlaczego do połowy było fajne, nie? Tutaj już zwrotki gorsze. Ona, ona słabiutko i słyszę, że ten Karol to chyba też będzie słabe.
Nie wiedziałam, że rozgrzeje mnie ta miłość. Z tobą wejdę na sam szczyt, przemierzymy świat. Kiedy jesteś obok, nie przeszkodzi silny wiatr.
Jestem Karol Młody Baca. Baca. Miłości szukam na szlakach. Szukam jej. Czasem potul na owieczka. Dzisiaj bardziej łowca. Jak wejść do twojego serca, muszę się tam dostać.
No, to chyba była najgorsza zwrotka z tej nuteczki. Niestety, niestety, nie? Wiecie, no nie każdy jest muzykalny, nie każdy jest muzykalny, ale tutaj Karol, no słabiutko brzmiał, nie? Szkoda, bo serio do połowy taka nutka przyjemna, że wiecie, nawet kurczę nie ma się do czego przyczepić, bo i tak bierzesz to pod jakiś tam margines, że to po prostu influencerzy robią nutę, nie? No, nie każdy jest muzykantem, konszabelantem, nie?
Łowca. Jak wejść do twojego serca, muszę się tam dostać. Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Wszyscy tańczą zyćką noc. Ogień nam rozpala mrok. Hej, hej.
Ten refren to przecież brzmi jakby normalnie, wiecie, na weselu kurwa twoja babcia wywijała do tego na parkiecie, nie?
Hej, miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra. Niechaj nas kołysze wiater od Krakowa aż do Tatr.
Buja! O, krowa robi mu. Ja wiem. Ej, dobra, serio, jak na to, że zrobili to influencerzy, no to jasne, że banger, nie? I fajnie, że wiecie, nie klubówka, no akurat to, że Faza zrobiła disco polo, to mi to nie siedzi, bo kurwa, ja w ogóle disco polo to sądzę, że to jest kurwa najgorszy gatunek muzyczny, jaki kurwa może być. A oni sobie zrobili nutkę góralską taką, nawet niezłe. Czemu Ruda nie ma zwrotki? No bo Ruda dała refren i to nawet fajny. Pa!
Hej, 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 miłość w górach trwa. Pod Giewontem serce gra.
Nie no fajne, kurczę fajne, nie? Ej, i oni sami pisali tekst. Sami oni sobie napisali tekst. W sensie, może Michał ten y, wermi, to jest ten Wermulka czegoś tak, nie? Może on pomógł, ale no wiecie, jakby no i tak szacunek, nie? Ej, fajnie. Wyszło im spoko, naprawdę. Ja szanuję tą nutkę. Sądzę, że wyszło spoko. No właśnie Alan, też sądzę, że Alan dobrze, nie? Alan fajnie tutaj poleciał tą zwroteczkę swoją. swoją. Tutaj ta Pola, tak, i ten kurczę Dawid? Nie, Karol chyba, to oni tak kurczę gorzej. A tak to fajnie. Ja szanuję tą nutkę. Daję lajka. Jak na influencersko bardzo spoko. Ogólnie bardzo spoko.